Wyjątkowa uroczystość odbyła się w miniony piątek w Samorządowym Ośrodku Kultury w Nowej Dębie. Świętowano tam bowiem jubileusz 70-lecia klubu sportowego Stal Nowa Dęba. W latach świetności w nowodębskim klubie istniało ponad 10 sekcji sportowych. Na kartach historii Stali złotymi literami zapisał się wychowanek klubu chodziarz Grzegorz Sudoł.
Ja niedawno przejąłem tą funkcję. Może moje lata nie pozwalają na to, żebym wszystkiego pamiętał, ale z takich ważnych spraw to na pewno jest występ Grzegorza Sudoła, chodziarza z naszego klubu sportowego w trzech olimpiadach. To jest naprawdę wielki, wielki sukces dla naszego klubu, małego miasteczka, dla Grzegorza, gdzie się bardzo, bardzo fajnie wybił pod okiem trenera pana Zięby.
Kolejne rozdziały nowodębskiego sportu piszą badmintoniści. Sekcja ta w Nowej Dębie istnieje już 56 lat.
Myślę, że tych wspomnień jest całe mnóstwo, ale takie najważniejsze to myślę, że gra w polskiej Ekstraklasie w 1985 roku czwarte miejsce w ścisłej krajowej czołówce, medale Mistrzostw Europy Dawida Powęski, start w Mistrzostwach Świata Dawida Powęski w Danii, Mistrzostwa Świata, udział Tymoteusza Malika w Indonezji. No wiele turniejów rangi krajowej, rangi Grand Prix we wszystkich kategoriach wiekowych. Organizacja w Nowej Dębie, 3 razy Mistrzostw Polski Weteranów, jeden raz Mistrzostw Polski Nauczycieli Pracowników Oświaty, jeden raz Młodzieżowych Mistrzostw Polski. No całe mnóstwo startów po całym kraju, ale również za granicą, czyli Czechy, Słowacja, Dania, Szwajcaria, Francja, Walia.
Od rozgrywek w klasie B w grupie mieleckiej w 1953 roku swoją historię rozpoczęła piłkarska drużyna Stali.
Przyszedłem tutaj w 1972 roku, to Nowa Dęba była w A-klasie. No i tak paru zawodników poprzychodziło, nie będę ich wymieniał. No i awansowaliśmy do tak zwanej trzeciej ligi, później to była międzywojewódzka. No taki najważniejszy okres, no to jest no gra chyba to w 1/8, już nie pamiętam dokładnie, Pucharu Polski z Wisłą Kraków. To takie było, no wcześniej myśmy grali z Rowem Rybnik tutaj, no to śmieszny lider, nie, przepraszam, Górnik Wałbrzych był liderem drugiej ligi, no i myśmy wygrali tutaj u siebie 3-0. No Wisła już nie była do przeskoczenia, choć w normalnym czasie zremisowaliśmy 0-0, no w rzutach karnych, no wiadomo, tam było kilku reprezentantów Polski, no ciężko było, no ale powalczyliśmy.
Obecnie w klubie funkcjonują 3 sekcje piłki nożnej, badmintona i lekkiej atletyki. Wychowywanie młodzieży i poprawa infrastruktury to nadrzędne cele stawiane przez zarząd klubu na najbliższe lata.
Na pewno lekka atletyka, bo tutaj sporty indywidualne wchodzą w grę, gdzie może nie, że łatwo się wybić, ale jest troszeczkę łatwiej, szczególnie dla zawodników bardzo, którzy są Chcą trenować, są bardzo systematyczni i wiedzą, czego chcą. My natomiast skupiamy się na infrastrukturze. Planujemy, chciałbym bardzo, chciałbym i myślę, że to się uda. W połowie listopada ruszy nam budowa nowego obiektu, budynku klubowego, bo w tym, co mamy, no to naprawdę nie możemy myśleć o niczym na razie większym niż to, gdzie gramy, czyli piłkarze w okręgówce, badmintoniści tutaj w podkarpackiej lidze. Ale pamiętamy też czasy, gdzie badmintoniści grali w Ekstraklasie, lecz to są naprawdę, naprawdę duże koszta związane z reklamą, z telewizją i tak dalej. Ale na razie skupiamy się na wychowaniu młodzieży, plus będziemy chcieli ten budynek, jak powstanie, to będziemy chcieli coś zrobić większego.
Piątkowa gala nie mogła obyć się bez życzeń i gratulacji dla klubu. Z tymi pospieszyli starosta tarnobrzeski Jerzy Sudoł, burmistrz Nowej Dęby Wiesław Ordon i w imieniu Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej Tomasz Wolan.
Z szacunkiem przywołuję pamięć o założycielach klubu i wszystkich osobach, które w minionych latach przyczyniły się do jego sukcesów sportowych i prestiżu. MKS Stal Nowa Dęba jest elementem tożsamości kulturowej naszej lokalnej społeczności, a sympatia i sentyment do rodzimego klubu jest w sercach mieszkańców regionu osiadłych w wielu miejscach Polski i świata.
Te 7 dekad Stali Nowa Dęba ja opisuję swoim uczuciem jako dumę ze Stali. Dumę z tych osiągnięć, które zostały tu tak pięknie zaprezentowane, ale przede wszystkim z tego, jak trenerzy, jak działacze podchodzili do młodych ludzi, których tak wiele przewinęło się przez te 70 lat, jak wszczepiali w nich tę łacińską sentencję. Citius, altius, fortius. Szybciej, wyżej, mocniej. Ale z takim umiłowaniem do tego, co się robi, szanowaniem swoich współzawodników, kolegów z klubu. I to było przez te lata widać.
Dziękujemy za wzorową współpracę panu prezesowi Andrzejowi Majdańskiemu wraz z całym zarządem klubu i doceniamy nie tylko działalność i wyniki w sferze piłki nożnej, ale także w badmintonie i oczywiście lekkoatletyce. Zdajemy sobie sprawę, że Stal Nowa Dęba to społeczność, której fundamentem są ludzie oddani swojej pasji, wspólnemu celowi i idei fair play. Dzisiaj jesteśmy tutaj, aby uhonorować te 70 lat historii, poświęcenia i trudu.
Podczas gali wyróżniono zasłużone osoby związane z sekcjami badmintona, lekkiej atletyki i piłki nożnej. Brązowe, srebrne i złote odznaki trafiły w ręce tych, którzy przyczynili się do rozwoju i promocji klubu w tych dziedzinach.